Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale przechodzimy znów do otwierania z okazji kolejnej drużyny Team of the Season. Tym razem jest to drużyna T O T S Ligi Włoskiej. Dajcie znać, może trafiliście już kogoś naprawdę drogiego. Zaraz przejdziemy do paczek, ale przypominam, że pod spodem macie link do zakupu biletów na mecz ekipy Fantasy z ekipą YouTube'a, charytatywny oczywiście, i do koszulek pamiątkowych. Edycja fanowska, ale pamiątka myślę, że naprawdę bardzo fajna, więc zapraszam, wszystkie linki pod spodem w opisie. Jedna rzecz, którą zmieniłem sobie w tym składzie, no to tego Riberiego jednak zmieniłem mu kolor. Cały skład jest niebieski, tak jakoś bardziej mi się to podoba w tym momencie. Przejdziemy sobie zaraz do paczek, pootwieramy sobie paczki Team of the Season, no oczywiście Serie A. Czy uda się kogoś wydropić, to zobaczymy. No przede wszystkim jak sobie patrzyłem na karty, no to fajnie byłoby kogoś do składu, kogoś do składu, bo kogoś wartego dość sporo wydropić. Na razie tym składem mi się gra dobrze, zrobiłem sobie Dumfriesa, więc zobaczymy, jak się będzie nim grało, bo na razie tylko jeden mecz zmieni- zrobiłem, jak zmieniałem sobie e, kolor karty u Riberiego, więc dzisiaj FUT Champion, dzisiaj paczki, myślę, że spoko kontencik. Dobra, pierwsza paczka przed nami, sprawdźmy, kto będzie, jak to będzie wyglądało. Ty, to nie jest Lukaku czasem? Tylko Lukaku kosztuje chyba z czterdzieści ka, ale to jest Lukaku, tak mi się wydaje. Taka postura jak to, no to Lukaku, sto procent. Tylko kto oprócz Lukaku? Odsłoni nam się jeszcze tutaj. De Gea, no proszę, czyli De Gea dziewięćdziesiąt cztery i Lukaku dziewięćdziesiąt cztery w pierwszej paczce. Jeśli chodzi o De Gea, nie mam pojęcia. O, czekajcie, chwila, po, po, po kolei. Czekajcie, po kolei, panowie. Cztery totsy w jednej paczce. Nie, sześć! Sześć totsów w jednej paczce. Dobra, sprawdźmy ceny. Ale no nie sądzę, żeby tutaj było coś e, bardzo drogiego. osiemdziesiąt ka jakieś De Gea. Pan Czerny, no to nie, dwadzieścia ka. Lukaku będzie troszkę droższy. A nie, jednak pięćdziesiąt dziewięć ka tylko Lukaku. I ten, nad którym się zastanawiałem, żeby nawet sobie go kupić na środek obrony, kosztuje szesnaście ka tylko. Więc to nie jest dużo. Yy, a tutaj szesnaście ka Adams i Sut dziewiętnaście. Ten Adams też źle nie wygląda, no nie? Ale jestem ciekaw, czy ktoś w ogóle tym Lukaku będzie grał. cztery, sześć totsów w jednej paczce. Otwieramy drugą w takim razie. Kim jesteś? Pokaż nam się tutaj. Prawe skrzydło, Czechy. Nie, to nie, to, to nie Liga Włoska. Silver, kogo przyniosłeś? Daj kogoś dobrego. No nie, serio? Back to back Lukaku? Aj, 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 aj. I pani Williams na prawej obronie. Na prawej obronie to ja mam teraz Dumfriesa. A Dumfries jest totalnym kozakiem. Podobno, zobaczymy. Otwórzmy. Otwórzmy teraz dziewięćdziesiąt trzy plus w takim razie. Zagramy meczyk i resztę po meczu otwieramy dalej. Kto to jest? Bramkarz, Niemcy z la... Czekajcie, no to jest Ter Stegen. Ale oprócz Ter Stegena to kto?
Znowu De Gea! Ej, czy nie ma innych kart w tych paczkach? Cały czas te same będą leciały? O co kaman? Tylko De Gea? Nie, nie tylko. Adams, De Gea, e, Sentnor? Pani Sentnor? Pięć gwiazdek skill move? Wątpię, żeby to była jakaś turbo droga karta. No tak jest. Serio bez Totsa? Nie, czekajcie, jak? dziewięćdziesiąt trzy plus bez Totsa? To jak to jest możliwe? Nie, coś tu się zepsuło. Ty, halo. Tu jest jakiś fioletowy po prostu. Po prostu fiol- fioletowy, no nie? I dlatego tak. Mapi Leon. Będzie Thuram? Nie, Thuram. A widzisz? <laughs> A dobrze mówiliście, że fioletowy, no. Kim ty możesz być? Kto to? Z Juventusu. Locatelli i Zaccagni dziewięćdziesiąt cztery. Ten Zaccagni dwadzieścia osiem ka, Locatelli piętnaście. Czyli na razie jakiś turbo wysoko ocenionych zawodników też nie udało się. Jest i Thuram! Ten Thuram kosztuje teraz siedemdziesiąt ka, no to trochę droższy. Ej, ale pamiętam, jak była ewolucja Thurama i tak nie cierpiałem, no nienawidziłem grać na niego. Ma Drivena, ma Tiki-Takę i ma Quickstepa. A gwiazdki? cztery na pięć. Czy ktoś jeszcze? Nico Paź, no proszę! Akcent taki trochę Realu Madryt tutaj nam się pojawił. dziewięćdziesiąt dziewięć procent na Totsa. Otwieramy... Ej, możemy otworzyć trzy takie piki. Czy lepsza paczka? Dobra, otwieramy to. Ja jestem ciekaw, co tu będzie. dziewięćdziesiąt trzy plus. Ło, ty, ale to... Ty, to jest fajne. Może akurat coś się uda. Powoli, na spokojnie. Dobra, idziemy w górę. dziewięćdziesiąt pięć proszę. Tak jest. dziewięćdziesiąt sześć teraz. dziewięćdziesiąt sześć, <laughs> mówiłem. Halo, nie zrozumieliśmy się. Kogo wybrać? W sumie bez różnicy. No ale mamy dziewięćdziesiąt pięć. Yy, obojętne w sumie, niech to będzie chic. Ej, ale to jest fajny pik. Podoba mi się. Otworzymy sobie trzy takie. Siema Wirtuoz, witam. Wirtuoz dla ciebie, patrz. Okej. Może teraz w tą stronę się będą zwiększały. To fajnie, bo nawet z Premier League można kogoś dropnąć.
No, daj coś dobrego, proszę. Trencik dziewięćdziesiąt cztery. No to weźmy go. Czy no, do składu mi się nie przyda, ale fajna karta. Ostatni. Yy, może zaczniemy teraz od środka. Może to będzie... Teraz będzie dziewięćdziesiąt sześć. Trzymam, trzymam cię za słowo. Oscypek, oby ci się sprawdziło. Mamy dziewięćdziesiąt cztery na razie. dziewięćdziesiąt trzy. Ej, to jest chyba gorszy pik, niestety. Ta. No tutaj dużo szrotu może być tak naprawdę. dziewięćdziesiąt pięć Grimaldo. Czyli dzisiaj dziewięćdziesiątka piątka to jest najwyższy zawodnik, którego trafiliśmy póki co. Zobaczmy. Piki osiemdziesiąt sześć plus. Czy tutaj będzie coś ciekawego? Czy słyszałem, że Crystal wygrało F A Cup? Tak, tak, widziałem, no. W sensie nie oglądałem meczu, ale gdzieś mi śmignęło na Twitterze, co się wydarzyło. Czy tutaj będzie coś niebieskiego? Na razie nie widzę. Dobra, Tibo, chodź tutaj. I zobaczymy dalej. Chyba nic. Chy-, chyba, chyba nic. Trzeba zagrać, żeby się odświeżyło to. Cztery paczki osiemdziesiąt trzy plus razy dziesięć. Wątpię, że tu będzie jakiś fiolet-, fioletowy, co ja mówię. Yy, niebieski piłkarz, ale zobaczmy. Trzeba sobie dać szansę na trafienie kogoś. A jak nie, to może rzeczywiście zrobimy tego Totsa Paulo Dybale tak z sentymentu. Nie wiem, no wygląda spoko. Tonali, dobra, Foderek. Cały czas Foderek tak zwany. Jeszcze dwa. Bez Totsa. No to ostatni. Ostatnia paka przed nami w takim razie. I czy do skupnięcia? O, jest, jest coś w końcu. W końcu. No dobra, ale to, to nie jest ta karta, na którą czekam. Kato, to, to wiem. Odwracamy. O, oj, długo się odwraca. Kurz dziewięćdziesiąt dwa. Ech, no jest niebieska. Jaszyn na bramce. Ej, ale taki nietypowy skład, no nie? No, taki... Jakby wrócił do, do gierki, coś tam ogarnął na szybko. I dobra, gramy, nie? Oj, chyba źle to... Nie, jednak dobrze to zrobiłem. Pele z pierwszą bramką dzisiaj w FUT Champions. Cyk, jedyneczka. Oj, to będzie bramka pewnie. Ajajajajaj, dziewięćdziesiątka czwórka Etekite, czy jak on się, jak on się nazywa?
No nie! <sighs> Tyle co prowadziłem jeden zero, miałem setkę na dwa zero i nagle przegrywam dwa jeden. FIFA w pigułce. Ajajaj. Może teraz? Trzeba poczekać, bo on się przes- przesuwa. dwa dwa w dwudziestej. Oj, to będzie ciekawy mecz. Tu się skończy jakieś pięć pięć albo osiem osiem. Mówiłem, no przesuwaj się, przesuwaj, dobrze. trzy dwa. <laughs> Okej, okej, okej. Ja, ja nic nie muszę rozumieć. Tak, ale ładnie. Piąteczka. Trochę cierpliwości w ataku i od razu to oddaję. Mamy paczkę stu zawodników. Może tutaj coś wypadnie, może jakiś totsik poleci. Dawać coś niebieskiego? Nie ma. Czy no może być jeszcze fioletowy, jak wiecie, ale niestety nic niebieskiego nie będzie. No trochę foder w klubie się przynajmniej uzupełni. Na końcu może ktoś jakiś duplikat? Nie. Co my tutaj mamy? Yy, Sales, Van Dijk w ewolu... Van Dijk, ojoj, ten środek Vieira i Gullit. To nigdy nie jest dobre. Piękna sprawa, Ribery, jeden z... Nie no, to jest niemożliwe, żeby ziomek... Co? Jak on wyszedł? Tak szybko? Okej.